Cześć, detektywi! Wyobraźcie sobie, że podczas remontu starego domu natrafiacie na ukryty schowek, a w nim pożółkły, zapieczętowany list. Na kopercie widnieje tajemniczy symbol, a w środku znajdujecie kartkę zapisaną szeregiem niezrozumiałych znaków i liter. Każdy symbol to klucz do nieodkrytej historii? Dziś wyruszamy na śledztwo, które postawi przed Wami wyzwanie dedukcji i logicznego myślenia. Czy jesteście gotowi rozszyfrować ten zagadkowy przekaz? Zostańcie do końca, bo każdy szczegół może okazać się decydujący. W dzisiejszym odcinku Sekretne Kody rozszyfruj zagadkę detektywa. Zabiorę Was w podróż po świecie szyfrów i tajemniczych przesłań. Znaleźliśmy dokument, który od lat czekał, aby ktoś odkrył w nim ukryty przekaz. Naszym zadaniem jest nie tylko zidentyfikowanie rodzaju szyfru, ale również złożenie wszystkich elementów układanki w logiczną całość. Opowiem Wam o technikach takich jak klasyczny szyfr Cezara, bardziej złożony szyfr Vigenère'a oraz o analizie częstotliwości znaków. Każdy detal, od drobnych odstępów po powtarzające się sekwencje, może być kluczem do rozwikłania tej zagadki. Gotowi na wyzwanie? Zacznijmy od przyjrzenia się naszemu dokumentowi. Na pierwszy rzut oka widzicie tu zbiór przypadkowych znaków, jednak szczegółowa analiza ujawnia pewne regularności. Zauważcie, że niektóre litery i symbole pojawiają się wielokrotnie. To może wskazywać, że mamy do czynienia z szyfrem opartym na przesunięciach. Jedną z pierwszych metod, jaką zastosujemy, jest klasyczny szyfr Cezara. Spróbujemy przesunąć litery o kilka miejsc w alfabecie, 3, 5 lub nawet 7, aby sprawdzić, czy pojawi się dla nas czytelny tekst. Jeśli ta metoda nie przyniesie rezultatu, rozważymy szyfr Vigenère'a, który wykorzystuje słowo klucz do ustalenia indywidualnych przesunięć dla każdego znaku. Ważną techniką w naszym śledztwie jest także analiza częstotliwości liter. W języku polskim litery takie jak A, E, O czy I występują częściej niż inne. Porównując te dane z naszym szyfrem, możemy zasugerować, czy przypadkowe wystąpienia liter stanowią część większego wzoru. Na ekranie widzicie przykładowe wykresy i fragmenty kodu, które właśnie analizujemy. To właśnie te szczegóły mogą w końcu odsłonić ukryty przekaz dokumentu. Pracując nad rozszyfrowaniem, korzystam z narzędzi online, które automatycznie sprawdzają różne przesunięcia i kombinacje kluczy. Każdy krok, każdy test przybliża nas do rozwiązania tajemnicy. Pamiętajcie, nie ma przypadkowości, a każda hipoteza jest cenna. Jeśli macie własne teorie, podzielcie się nimi w komentarzach. Razem możemy dojść do prawdy. To już koniec naszego dzisiejszego śledztwa w sekretnych kodach. Mam nadzieję, że odcinek zainspirował Was do własnych eksperymentów detektywistycznych. Subskrybujcie, zostawiajcie komentarze i lajki, byśmy razem mogli rozszyfrowywać kolejne zagadki. Do zobaczenia, detektywi.